Nie zapomnij o lajku i subie. Zapraszam Was również na mojego Instagrama oraz grupę na Facebooku o nazwie Dziwadełka. Cześć. Siemanko Dziwadełka, z tej strony Thalas. Po pewnej przerwie aktualnie trwa G F, ale dzisiaj będzie troszeczkę inny poradnik, a mianowicie poradnik, dlaczego warto inwestować w Hukmajstera, a co za tym idzie, dlaczego warto uczestniczyć w Dragon Arenie. Wiele osób y, uważa, gdy, że po prostu traci się tam tylko i wyłącznie speed-upy. E, prawda jest też taka, że wcale tych speed-upów tracić nie trzeba, e, bo po prostu można używać losowych e, relokatorów. I to też dużo zależy od tego, mm, jaka będzie frekwencja gildii. Więc to jest taka sprawa tutaj, mm, o kt-, którą chciałbym poruszyć. Okej, no siedem milionów, nie tak źle. Jeszcze jedna rzecz, jeżeli chcecie wyłączyć dźwięki tutaj bohaterów, e, którzy po prostu gadają w trakcie tutaj, e, właśnie na przykład, e, pokazywania ich, to macie tutaj w ustawieniach właśnie taką opcję, odznaczamy ją i w tym momencie już nie będziemy słuchać głosów bohaterów. I też taka mała tutaj, e, taki mały surprise akurat, jeżeli chodzi o pogromcę demonów, głos podkłada tu osoba, która podkładała głos w Dragon Ball Abridged głosu Vegecie. Tak, to jest właśnie ta osoba. Okej, dobra, teraz przejdźmy dlaczego warto inwestować w Hukmajstera. A teraz tak, spójrzmy sobie przykładowo na takiego bombowego goblina, prawda? Jak widzicie, ma on tutaj swoje umiejętności. Ta umiejętność, jak widzicie tutaj, zwiększa atak armii o dwadzieścia procent, ale dopiero po wysłaniu do walki. Natomiast, jak widzicie, atak pułapek tak samo, premia do trwałości pułapek tak samo. To oznacza, że to są umiejętności aktywne. Teraz mamy sobie Kowala Dusz na przykład, prawda? Tu też jest umiejętność aktywna, jak widzicie, ale jest też umiejętność pasywna, czyli aktywuje się po zatrudnieniu. Oznacza to, że bez względu tak naprawdę na to, czy ten bohater jest ustawiony jako lider lub też i nie, Tak czy siak, ta owa opcja tutaj występuje. A teraz przejdźmy do tego, dlaczego warto inwestować tutaj właśnie w owego Hukmajstera. Już Wam pokazuję. Ze względu na to, że wszystkie jego umiejętności są umiejętnościami, które aktywują się automatycznie po zatrudnieniu. To oznacza, że jeżeli mamy go na poziomie legendarnym, bez względu na to, czy jest on w walce, czy nie, bez względu na to, czy też jest on naszym liderem, czy nie, tak czy siak te umiejętności tutaj pasywnie działają. To oznacza, że zdobywamy dziesięć procent tutaj armii ataku, dziesięć procent P Z na maksymalnym poziomie i odporności również dziesięć procent. Teraz taka mała dygresja. Mm, ogólnie jutro będzie live o godzinie osiemnastej. E, co do tego, jaka będzie gra, będzie losowanie rzutem kostką. Tak sprawa się będzie przedstawiać. Ilu mi tu jeszcze w ogóle brakuje? Okej, dobra, czyli to będzie ostatnie. E, więc tak sprawa będzie się tutaj właśnie przedstawiać. Mm, jeżeli chodzi akurat o live'y, no to teraz biorąc pod uwagę, że okres kwarantanny cały czas jest, no to bez względu na wszystko jednak one tutaj właśnie będą się pojawiały. Mm, niestety musiałem zrobić sobie krótką przerwę ze względów tutaj prywatnych, więc nie miejcie mi tego za złe oczywiście. Mam nadzieję, że nie będziecie mieli. I tak jak mówię, jeżeli tylko widzicie, że jest możliwość tutaj, no ak- aktualnie nie wiem, co się dzieje, ale coś od pewnego czasu Dragon Areny nie było, więc jak będzie Dragon Arena, to tutaj właśnie mam nadzieję, że mam przynajmniej taką nadzieję, że uda wam się e, zdobywać jak najwięcej medali właśnie owego tutaj mm, Hukmajstera. Kolejna kwestia jest taka, że e, gra dla osób, które grają free to play na mocnych serwerach, będzie bardzo mocno skrępowana ze względu na to, że te piątki, jak się okazuje, e, widziałem pewnego screena, gdzie trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcy T cztery e, zostało rozgromionych przez dwieście pięćdziesiąt tysięcy T pięć, z czego z T pięć wylądowało około, z tego co pamiętam, dwadzieścia chyba tylko w szpitalu. Natomiast te czwórki, no niestety poniosły sromotną tutaj klęskę. Więc y, prawda jest taka, iż y, No tak nie za bardzo mi się to widzi. Aha, i jeszcze taka jedna rzecz, jeżeli chcecie sobie sztucznie podbijać moc, to po prostu inwestujcie w lumity. Dobra, to był krótki odcinek, więc to by było na tyle. No, widzimy się w takim razie jutro. Trzymajcie się, na razie wszystkim i cześć. To był Thalas.